Sezon studniówkowy w pełni. Piętnastego stycznia w restauracji Rodos na swoim pierwszym poważnym balu bawili się uczniowie zespołu szkół z oddziałami integracyjnymi w Głogowie. Dla tegorocznych maturzystów i ich rodziców był to wyjątkowy wieczór. Bal rozpoczął się tradycyjnym polonezem, do którego studniówkowicze przygotowywali się od dawna. Te przygotowania dały wspaniały efekt, choć na wielu twarzach widać było lekkie zdenerwowanie. Po polonezie można było nieco odetchnąć, ale tylko przez chwilę. Trzeba było przecież wznieść toast szampańskiej zabawy i powodzenia na maturze życzyła balowiczom dyrektorka szkoły Jolanta Zawartka. Żeby tradycji stało się zadość, dziewczęta koniecznie musiały pochwalić się czerwoną bielizną, która ma im przynieść szczęście na maturalnym egzaminie. Uczniowie nie zapomnieli też o swych wychowawcach. Studniówkowy bal był okazją do podziękowania im za niemal trzyletnią i, jak przyznają sami uczniowie, wcale niełatwą pracę. Tańce rozpoczęły się walcem, do którego uczniowie poprosili swych nauczycieli. Później jednak to głównie młodzież panowała na parkiecie. Tej nocy chyba nikt nie myślał o tym, że już za kilkadziesiąt dni przyjdzie stanąć do egzaminu dojrzałości. Studniówkowa zabawa trwała do późnej nocy. Maciej Życki, Radio Elka.